Dwa czytania łączą się w dwóch stwierdzeniach. Mówią one do nas w dzisiejszej naszej pielgrzymce Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Pierwsze słowo, które do nas mówi, to jest słowo: gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Pan Bóg zawo- zawołał na niego i zapytał: gdzie jesteś? Myślę, że szczególnie rodzice mają takie doświadczenie, jak się im zgubią dzieci i przez chwilę ich nie widzą. Gdzie jesteś? Nie widzę cię. Jest z tym związana miłość, związana z niepokojem, ze strachem, z lękiem. I, i to jest to samo wołanie, gdzie jesteś Boga wobec każdego z nas, ale szczególnie wobec tych, którzy właśnie nie mogą podnieść się już o własnych siłach, jak się o nich modlimy w modlitwie krucjaty. Ludzie, którzy żyją w ciemności swojego uzależnienia, którzy często właśnie żyją właśnie w systemie, jak to się nazywa w psychologii, iluzji zaprzeczeń. Tworzą wokół siebie cały świat, który im się zgadza, on jest nieprawdziwy. Tak działa uzależnienie. I potrzebna jest jakaś moc, jakaś obecność, czasem jakiś wstrząs, aby ich z tego snu obudzić i aby przy nich być. Gdzie jesteś? My po to idziemy y, tą drogą krucjaty wyzwolenia człowieka, bo zależy nam na tych, którzy się zgubili. My nie podejmujemy postu od alkoholu i nie modlimy się regularnie, bo chcemy się pokazać, jacy to my jesteśmy mocni, że nie musimy tego robić, tak, i jesteśmy tam doskonalsi. Robimy to, bo zależy nam na tych, którzy się zgubili. O to chodzi w krucjacie. Żeby wyjść spoza siebie, żeby szukać, którzy się zgubili i żeby coś od siebie dać, nawet takiego niewielkiego. Modlitwę, ofiarę, myśl. I stanąć razem z nimi, aby ich szukać. A drugie słowo tej, tej Ewangelii i właśnie tego słowa z Ewangelii, które do nas mówi, jest, można powiedzieć, paralelne do gdzie jesteś. To jest słowo pragnę. Pragnę. Jest to tajemnicze słowo Jezusa z krzyża.
Czego Jezus pragnie? Pragnę. Święta Marasa, Matka Teresa z Kalkuty bardzo głęboko przeżyła to jedno słowo, dlatego we wszystkich, we wszystkich kaplicach właśnie sióstr misjonarek miłosierdzia zobaczycie obok krzyża, w zależności w jakim kraju te siostry są, to słowo wypisane obok krzyża, krucyfiksu w kaplicy. Pragnę, I thirst i jakkolwiek to brzmi w każdym języku. Tylko to słowo. Bo e, Matka Teresa z Kalkuty odkryła właśnie pragnienie Jezusa wobec ubogich. I można powiedzieć, że to jest to samo w naszym dziele krucjaty. Jezus pragnie, aby nikt nie zginął. Jezus szuka, aby nikt nie zginął. Jezus chce nas mieć aktywnym w tym szukaniu, w tym pragnieniu. I dołączyć się do krucjaty to złączyć się z Jezusowym pragnę. Pragnę, aby inni byli wolni. Nie wystarcza mi to, że ja jestem na poziomie moralnym, okej, mi to nie szkodzi, tu jest w porządku, nie, jest, nie jestem zmanipulowany, nie, ten, ten świat, to pogaństwo na mnie się nie trzyma, moja rodzina jest chrześcijańska i walczymy o prawa nasze i tak dalej. Ja pragnę, aby inni, ci, którzy dzisiaj są nawet przeciwko mnie, którzy się ze mną nie zgadzają, którzy są niewolnikami może ideologii i różnego rodzaju innych uzależnień i ciemności, ja pragnę, aby oni byli zbawieni. To jest chrześcijaństwo. Po to przyjmuję światło Chrystusa, aby, aby innych szukać. Aby ich nie osądzać, ale aby ich szukać. Oczywiście to pragnę w kontekście uzależnienia od substancji jest właśnie to, co ludzie uzależnieni wiedzą, że jest w nich pewnego, prag- pewnego rodzaju pragnienie, którego ich natura zraniona, skaleczona nie umie się przeciwstawić. I tak działa uzależnienie. Jest to pragnienie, które on ci może obiecać, ale to jest silniejsze, silniejsze pragnienie. Od pragnienie może też i różne rzeczywistości, nie tylko, nie tylko pragnienie jak w wypadku alkoholu. I to, i właśnie to, to pragnienie Jezusowe jest zupełnie inne. I my wchodzimy w to pragnienie Jezusa. Po to jest krucjata. I znów Jezus chce zachować trzeźwość umysłu, to a propos abstynencji. Bo to ten ocet to jest taki eufemizm. I Jezusowi chciano podać e, sfermentowany napój, żeby już, prawda, jego świadomość się wyłączyła i żeby, nie, żeby go nie bolało. Nie? Ale nie chciał pić.
Chciał cierpieć i do końca oddać swoje życie w pełnym bólu, w pełnym oddaniu. Nie chciał wyłączyć swojej świadomości w bólu. To jest też słowo dla nas. I wypłynęła krew i woda z serca Jezusowego. Serce Jezusa jest otwarte i naszym zadaniem jest wprowadzanie do tego, do tego serca tych wszystkich właśnie osób, które, których Jezus szuka. On nas oczywiście też szuka, nas samych. Dlatego my w krucjacie, jak tą modlitwę będzie słyszeli na koniec, my nie stajemy jako lepsi. My zwracamy się do Maryi, niepokalanej Matki Kościoła, i mówimy, że niepokalana Matko Kościoła, wpatrując się w Ciebie jako wzór człowieka w pełni odkupionego i wyzwolonego, uświadamiamy sobie wieloraką niewolę, w której są uwikłane nasze serca. Nasze serca, najpierw my. I właśnie dlatego, że pragnąc w pełni wyzwolić Ciebie i podać rękę naszym braciom, którzy oczekują dopiero, że wolność się w nich objawi. Zbliżamy się, oddajemy, aby wraz z Tobą w mocy Ducha Świętego pomagać innym stawać się wolni. O tym jest krucjata wyzwolenia człowieka. To nie jest jakiś klub abstynentów doskonałości. Abstynencja w krucjacie wyzwolenia człowieka jest de facto znakiem biblijnym. W Biblii istnieje abstynencja. Byli abstynenci i prorocy. Samuel, nie przepraszam, tylko Samson i święty Jan Chrzciciel. Oni nie pili wina i sysery jako znak prorocki. I ten sam znak prorocki jest dawany również nam. Dlatego krucjata może różnić w innych kulturach, nawet tam, gdzie nie ma problemu. Na przykład w Irlandii, podobnie jak w Polsce, to problem jest na takim samym poziomie uzależnień, więc tutaj nawet nie musimy szukać innych odniesień, ale nawet gdybyśmy szukali w kulturach, gdzie ich nie ma, to to jest znak biblijny. Niewielki znak biblijny postu od alkoholu, jako znak prorocki. I w, te, i w, ten, w ten wymiar właśnie wchodzi, wchodzi, wchodzi to dzieło. I zwycięstwo. Nas nie musi być dużo. Nie wiem, czy przeżyliście radość, czy smutek, że tu nie ma tłumów. Nie wiem, ile osób oczekiwaliście, że się pojawi w tym kościele. To nie ma znaczenia. Ojciec Franciszek Blachnicki, mówiąc o krucjacie wyzwolenia człowieka, tworząc jej podstawy, użył biblijnego obrazu wojska Gedeona. Jeżeli poczytacie sobie Księgę Sędziów, to tam jest taki właśnie bardzo dziwny znak, że Bóg wybiera ludzi do walki.
I mówi Gedeonowi, ich jest za dużo. Ich jest za dużo. Jak, jak wygrają, ich będzie dużo, to sobie przypiszą zwycięstwo, więc będziemy cedzili, będzie ich mniej. I teraz bierzesz mężczyzn nad wodę, ten, który będzie chłeptał, a ten, który weźmie, zostaje z wami. I została niewielka grupa. Po co? Aby Izrael zrozumiał, że zwycięstwo przyszło od Pana, a nie jego mocą. W krucjacie nas nie musi być dużo. Nie musimy mieć takiej wizji, że o, za pięć lat to wszystkie ławki pełne. Może tak będzie, nie wiemy. To nie od nas zależy i nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, że jeżeli ja czuję w sobie zaproszenie, aby podać rękę, aby wejść w Jezusowe, w Jezusowe pragnę, to razem z Maryją, Matką Kościoła, staję pod krzyżem i zawsze jest owoc. Nawet jeśli ktoś w tym dziele jest tylko krótko, rok, czasem niektórzy jeszcze krócej chcą być, to zawsze jest owoc. Dlatego, że miłość nigdy nie pozostaje bezowocna. Miłość wydaje owoce. Więc przeżywajmy tą Eucharystię właśnie Matki Kościoła, dziękując za jej obecność. W obecności Maryi czujemy się wolni i kochani. Właśnie czujemy się znalezieni. Nie, nie czujemy się zagubieni. I, i to o tym jest to dzieło.